Czym ona się według Ciebie różni od Twoich wiadomości, które Ty piszesz? No, znaczy, no nie, nie, ale patrz, bardziej chodzi o to, że zobacz, jest to, Paweł, całkowicie inna wiadomość. Wiadomość, której po prostu, wiesz, jest taka odjechana, nie? Jest zupełnie inna.
Tak.
W ogóle, wiesz, aplikacja randkowa, a facet pyta o pierwszą wiadomość, o jakąś supermoc. I kobiety lubią gadać na takie rzeczy. Wiesz, takie, wiesz, w ogóle właśnie o to chodzi, nie? Że pisanie z kobietą, to ty jesteś tam po to, żeby poznać kobietę. A kobieta jest tam po to, żeby poznać mężczyznę. To jest oczywiste. Ale to, że tak jest, to nie znaczy, że ty masz tak z laską pisać. Tylko ty masz właśnie też tak jakby, masz się z nią poznać. Ale nie możesz od razu proponować jej jakby spotkania, pokazać, że ty ją chcesz w ogóle poznać, kiedy ty jej nawet nie znasz. Dobrze, ale pisać też trzeba umieć. Bo zobacz, że jeżeli ty nawet poznasz jakąś laskę na ulicy, to ty się potem z nią wymienisz kontaktem i będziesz z nią pisał.
No tak, zgadzam.
Prawda?
Tak.
No i chodzi o to, żebyś umiał z nią pisać, żebyś doprowadził z nią do spotkania. Bo pisanie jest mega istotne, nie? Jakby, wiesz, nie mówiąc już o tym, że zobacz, my się dlatego najpierw uczymy pisać, bo jak ja ci teraz bym powiedział, co oczywiście zachęcam i zalecam, nie? Ale jeżeli ja, bo Mati na przykład od tego zaczął i Mati to w ogóle poznaje tylko laski na żywo, nie? I to też jest w ogóle zajebista droga, to też chcę z tobą w to pójść. O, zaraz mi o tym opowiesz. Ale zobacz, i tutaj powiedziałeś, gdybyś właśnie mogła, zobacz, ty uczysz, my piszemy tą wiadomość, co nie? I ty potem dokładnie tą samą wiadomość przenosisz do życia rzeczywistego. Czyli ty poznajesz laskę na ulicy albo jesteś z nią na randce i ty jej zadajesz takie pytanie. Gdybyś mogła wybrać sobie jakąś supermoc, to jaką byś wybrała? Tak, ale jakby teraz na to nie patrz. Chodzi, Paweł, o to, wiesz, jak ty zadasz takiej dziewczynie pytanie na żywo, to to jest coś zupełnie innego, to jest coś odjechanego, wiesz? Faceci nie zadają takich pytań. A jeśli ty zadasz takie pytanie, to ty automatycznie, kobieta się automatycznie przy tobie inaczej czuje. Bo żaden facet jej o takie rzeczy nie pyta. Wiesz? I ty jesteś tym jedynym gościem, który zapytał ją o taką wyjątkową rzecz, o której ona nawet w ogóle by nie pomyślała, że ktoś ją o to zapyta. I dzięki temu ona ciebie lepiej zapamiętuje. A jeśli ona ciebie lepiej zapamiętuje, no to ona po prostu z tobą się chce spotykać dalej, ponieważ lepiej cię zapamiętała. Tak. Wprowadziłeś przede wszystkim inne emocje. Inne niż każdy przeciętny facet.